Myślę, że zasłużone zwycięstwo od początku meczu. Dominowaliśmy, byliśmy stroną przeważającą. Kwestią czasu tylko było, kiedy zdobędziemy bramkę, a że udało się to dopiero pod koniec, pod koniec meczu i z rzutu karnego. No, gospodarze też postawili twarde warunki, ciężko było się przebić przez skomasowaną obronę. No ale przyszedł mo- moment słabości gospodarzy, wykorzystaliśmy i dowieźliśmy zwycięstwo jeden do zera. Myślę, że w pełni za- zasłużone.
Powiem dzisiaj szczerze, że w naszym wykonaniu y, słabo zagraliśmy. Słabo zagraliśmy na tle Iglopolu. Y, Było widać, że Iglopol był bardziej zgrany, lepiej operowali piłką, y, mieli więcej sytuacji, y, więcej utrzymywali się przy piłce. No myślę, że to też u nas to wpłynęło na to, że no, wykartkowali nas w ostatnim meczu, więc te zmiany tych czterech podstawowych zawodników też nie było. Może na to się przełożyło też, że nie mieliśmy jakiejś takiej yy, kontrataku nie robiliśmy, nie mieliśmy takich zgrania ze sobą dzisiaj. No, po prostu Iglopol był dużo lepszy od nas. Yy, zasłużenie wygrał. Myślę, że karny ewidentny, nie ma co tutaj dyskutować. Karny był. Zasłużenie wygrali, także gratulacje dla Iglopolu. My walczymy dalej, będziemy się starać w następnym meczu jakieś punkty przywieźć. Także no, jeszcze trochę runda trwa, mamy jeszcze trochę punktów zdobycia, w każdym będziemy meczu walczyć, no i mam nadzieję, że będzie już lepiej. Dziękuję.